Kontynuujemy program współpracy z biznesem, w tym przypadku także nasze technikum elektryczne. Następna klasa patronacka z możliwością w przyszłości stażu, nabierania jeszcze nowych umiejętności z następnym partnerem biznesowym, zresztą z siedzibą tu w Kieleckim Parku Technologicznym od lat.
Przypomnę, że to już kolejna klasa patronacka. Poprzednia była w obszarze I T. Ta jest równie szybko, a może nawet bardziej rozwijających się w, dzisiejszych, w dzisiejszym czasie obszarze, czyli energii. W związku z czym jest to o tyle cenne, że tworzy naprawdę dużą przyszłość dla uczniów, którzy za chwilę przyjdą do kieleckiego elektryka. Wpisuje się w całą naszą strategię, którą w mieście promujemy tutaj w K P T czy w innych instytucjach takich jak Centrum Kształcenia Zawodowego też, aby kształcić pod konkretne potrzeby pracodawców.
Współpraca ze szkołami, z technikami jest dla EkoEnergii bardzo ważna, dlatego że daje nam możliwość pozyskania w przyszłości perspektywicznych osób. Dzięki praktykom możemy już na tym etapie zweryfikować te osoby, możemy zobaczyć ich cechy charakteru, ich kwalifikacje. Dzięki temu łatwiej będziemy mogli potem w przyszłości nawiązać kontakt i dokładnie wiedzieć, czy ta osoba, która już z nami miała okazję trochę popracować, będzie dla nas dobrym kandydatem na przyszłość. Natomiast dla, dla uczniów daje możliwość praktycznego poznania zawodu. Daje możliwość poznania, czym w przyszłości będą się zajmować, no i pracy w bardzo perspektywicznej branży, no bo branża energii odnawialnej ma przed sobą bardzo duże możliwości rozwoju.
Bardzo mi zależy na tym, żeby absolwenci Zespołu Szkół Elektrycznych mieli bardzo dużą wiedzę, zarówno tą teoretyczną, jak i praktyczną. Zespół Szkół Elektrycznych może się poszczycić no, wynikami bardzo dobrymi, zarówno na terenie kraju, bo zajęliśmy w rankingu perspektyw pięćdziesiąte czwarte miejsce, natomiast w województwie świętokrzyskim jesteśmy na, na drugiej pozycji. Żeby byli oczywiście tacy fachowcy, to szkoła musi współpracować za, z przedsiębiorstwami. Tu akurat mamy ekoenergię, jest to jakby nowość dla tych uczniów, oni poznają nowe zagadnienia i ja myślę, że dla nich, dla tych przyszłych uczniów, przyszłych absolwentów jest to zdobycie bardzo dużej wiedzy. Oczywiście będą oni odbywali zarówno praktyki zawodowe, jak i staże, które są organizowane z funduszy unijnych. Umożliwi to przede wszystkim również lepsze zdawanie tych egzaminów zawodowych. Bo jak wiadomo, tutaj technik elektryk, to oni również muszą mieć zdaną maturę. Chcemy <clears throat> włączyć się w ten program, żeby Młodzież, młodzi ludzie zostawali w województwie świętokrzyskim.
Cieszę się, że łączymy przedsiębiorstwa nie tylko z uczelniami wyższymi, ale również ze szkołami, dzięki czemu uczniowie będą właśnie mogły, mogli dostać tą praktyczny wymiar e, nauki zawodu. Jesteśmy oczywiście do dyspozycji zarówno szkoły, tak żeby z uczniami mogła nas tutaj odwiedzać, żebyśmy mogli dodać tę swoją pigułkę przedsiębiorczości, jak i dla, do dyspozycji firmy. Gratuluję.
Dzięki.
Gratuluję.